Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem następnie przeprosić, że jeszcze nie ma tu jeszcze czwartej osoby. Mam na myśli pana inżyniera Zbigniewa Koźlarka, dyrektora Zakładu Wodociągów i Kanalizacji z powodów zdrowotnych nie mógł dzisiaj być na konferencji, także reprezentujemy ten problem, który jest i tą sprawę w trójkę. Szanowni Państwo, jak Państwo wiedzą, radni Rady Miejskiej otrzymali stosowne dokumenty dotyczące nowych taryf wody. To zostało później, to był taki materiał według mnie wewnętrzny do dyskusji, natomiast został upubliczniony i na, na, nabrało to dużego rozgłosu, nie, według mnie niepotrzebnego i w tej chwili chcemy to Państwu wytłumaczyć, co to jest, jak to dalej będzie realizowane po prostu i co będzie dalej z tą taryfą. Chciałem również powiedzieć to, że nie po, jeszcze raz i powtórzyć, że to jest wstępny materiał do dyskusji, to jest moja kompetencja podawania tych informacji, ale my robimy sprawę transparentnie. Pan przewodniczący rozesłał to do radnych. Radni to oczywiście niektórzy przyjęli, niektórzy, no nie wiem, upublicznili to w niewłaściwym ku temu wymiarze i nabrało takiego pod naszym adresem niewłaściwego rozgłosu. Ale o tym wszystkim tu podyskutujemy. Państwo zadacie nam pytania, tu nie mamy nic do ukrycia. Jak Państwo wiedzą, przez dwadzieścia sześć lat e, nasza formacja cały czas służy społeczności lokalnej Polic i gminy Police i wywiązuje się myślę, zawsze transparentnie, publicznie i tu nie mamy nic do ukrycia. Bym poprosił teraz pana burmistrza Pisemskiego, aby zreferował tę sprawę, później kilka słów powie pan przewodniczący, jeżeli będą jakieś pytania, proszę bardzo, postaramy się je na wszystkie odpowiedzieć. Dziękuję bardzo.
A więc, szanowni państwo, a propos momentu, w którym jesteśmy w związku z procedurą. W listopadzie, na sesji listopadowej dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące szesnastego roku Rada Miejska podjęła uchwałę o przedłużeniu czasu obowiązywania taryfy za wodę i ścieki w tej samej wysokości, w której obowiązywała w roku dwa tysiące szesnastym. I w tej uchwale była mowa o tym, że to przedłużenie obowiązuje do trzydziestego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Siłą rzeczy, zgodnie z przepisami, siedemdziesiąt dni, co najmniej siedemdziesiąt dni przed wejściem w życie nowej taryfy składany jest wniosek taryfowy przygotowywany przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji w naszym, w naszym przypadku, generalnie przez przedsiębiorstwo wodociągowe. I tak też się stało. Jesteśmy w pierwszym czterdziestopięciodniowym terminie, który służy burmistrzowi do weryfikacji wniosku pod względem formalnym i celowościowym. Burmistrz go ocenia i dyskutuje z przedsiębiorstwem kwestie dotyczące celowości ponoszonych kosztów, zasadności ponoszenia tych kosztów i w takim momencie w tej chwili jesteśmy. W ciągu czterdziestu pięciu dni od złożenia wniosku burmistrz przygotowuje wniosek taryfowy już w formie uchwały na sesję Rady Miejskiej i tak wszystko na to wskazuje, stanie się w miesiącu maju, aby taryfa mogła, nowa taryfa mogła obowiązywać od lipca bieżącego roku. To tyle w kwestii scenariusza. Jak mówię, podlegają ocenie kwestie celowości wydatkow- przedstawionych zamierzeń. I tutaj trwają w tej chwili dyskusje na temat tejże właśnie zasadności, na temat tego, w jakiej skali ostatecznie taryfa zostanie przedstawiona Radzie Miejskiej. Istotny wpływ na wysokość tej taryfy ma także mienie, majątek, w który wyposaży gmina spółkę utworzoną od pierwszego lipca dla prowadzenia działalności wodno-kanalizacyjnej. Taką decyzję podobnie na sesji listopadowej o likwidacji zakładu i utworzenia spółki prawa handlowego w stu procentach gminnej podjęła Rada Miejska.
Tu już panowie burmistrzowie przede mną powiedzieli na temat scenariusza, jak to się odbywa, więc ja, ja może się skoncentruję tylko na roli Rady Miejskiej w tym, całe, w tej całej procedurze. A więc Rada Miejska powinna podjąć uchwałę w sprawie zatwierdzenia taryfy czterdzieści pięć dni, w ciągu czterdziestu pięciu dni od dnia złożenia ma- materiałów przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji. I teraz będzie sytuacja taka, że ponieważ wniosek został złożony jedenastego paździer-, jedenastego kwietnia, to, a planowaną sesję mamy trzydziestego maja, to wykracza cztery dni poza ten termin czterdziestu pięciu dni, który ubiega, upływa dwudziestego szóstego maja, więc sesja zostanie przyspieszona i ona się odbędzie dwudziestego trzeciego maja we wtorek, czyli w terminie czterdziestu dwóch dni, w terminie ustawowym.
Ustawowo.
Rada e, zgodnie z przepisami może przyjąć propozycję, może podjąć uchwałę za przyjęciem albo może nie przyjmować propozycji, ale nie ma to wpływu, ponieważ Rada Gminy, zgodnie z, z ustawą o samorządzie gminnym, nie ma e, Nie może podejmować decyzji w sprawie taryfy, jeśli chodzi o wysokość taryfy. Nie może wpływać ani na, na, ani na wzrost taryfy, ani na obniżenie taryfy. To zostało, e, ustawodawca to e, powierzył burmistrzowi czy organowi wykonawczemu. I obieg jest taki, że burmistrz dokument sprawdzając, sprawdzania taryfy wraz z weryfikacją kosztów dołącza do materiałów na sesję Rady. I dopiero wtedy ten materiał na sesję Rady jest materiałem kompletnym. Bez tego, bez tego dokumentu o sprawdzeniu taryfy przez organ wykonawczy Rada nie może podjąć decyzji, nie może podjąć tej uchwały, bo tak jak powiedziałem, materiał jest niekompletny. W związku z tym wychodzenie z taką tezą, że oto Rada już podjęła uchwałę i jest, bo jest materiał, że będzie podwyżka cen na wodę i na odbiór ścieków na takim lub innym poziomie, jest konkluzją przedwczesną. Ona jest, to jest teza i wniosek nieuprawniony zupełnie, bo dopiero wtedy, kiedy radni dostaną materiały od burmistrza, dopiero wtedy jest materiał kompletny i Rada podejmie wtedy decyzję w głosowaniu jako organ stanowiący. Ale też nie może zgodnie z prawą, z prawem, zgodnie z ustawą, nawet nie musi podejmować tej uchwały. Ona wchodzi siedemdziesiąt dni po decyzji burmistrza, nawet jak Rada podejmie, nie podejmie uchwały w tym, tym zakresie, ale nie sądzę, żebyśmy, żeby Rada się uchylała od podjęcia takiej uchwały. No więc jeszcze raz powtórzę, materiał będzie dostarczony kompletny na Radę wtedy, kiedy będzie taryfa i opinia sporządzona przez organ wykonawczy. I y, będę jako przewodniczący Rady proponował taką procedurę. Może kilka słów na temat, dlaczego ten materiał został przesłany radnym. Myślę, że nie ma tutaj wielkiego, wielkiej sensacji i wielkiego problemu, ponieważ uważam, że materiały, które przychodzą do Rady Miejskiej, to nie są materiały pana przewodniczącego, to są, to są materiały radnych Rady Miejskiej, czyli Rady Miejskiej, więc to, że radni otrzymali te materiały, to nie, nie ma tutaj sensacji w tym, jest tylko sensacja i kontrowersja może być w sprawie ich upublicznienia jeszcze przed, zanim ten materiał jest, tak jak powiedziałem wstępnie, kompletny. Wtedy, wtedy możemy dyskutować, ale państwo jako media możecie dyskutować wcześniej, możecie wysuwać tezy, tak jak każdy mieszkaniec i, i my musimy to po prostu wziąć pod uwagę.
Szanowni Państwo, chciałem wrócić do tego, O czym rozmawialiśmy z radnymi na sesji listopadowej, skąd projekt i uchwała zatwierdzona o tym, że likwidujemy zakład, przekształcamy go. Należy się to wyjaśnienie, myślę, naszym widzom. Szanowni Państwo, przygotowujemy się do inwestycji, jaką jest kanalizacja miejscowości Tanowo. W związku z przygotowaną dokumentacją służby gminy złożyły wniosek o dofinansowanie kwotą bez mała dziesięć milionów tego przedsięwzięcia. osiemnaście i pół miliona to szacowany koszt realizacji tego przedsięwzięcia, a warunkiem uzyskania tego dofinansowania jest wypełnienie zasady zanieczyszczający płaci. Sprowadza się to do tego, że w taryfie wodociągowej muszą pojawić się składniki amortyzowanego majątku, majątku przedsiębiorstwa, które jest operatorem sieci wodno-kanalizacyjnej i będzie operatorem tej sieci, która zostanie wytworzona z grantu, o który gmina czyni starania. W tym wypadku mówimy właśnie o Tanowie. Jak mówię, wniosek został złożony, zaakceptowany. Dyskusja w tej chwili skupia się, jak powiedziałem, na ocenie celowości ponoszenia pewnych wydatków i celowości zaangażowania pewnych składników majątkowych mienia dzisiejszego zakładu w realizację już przez spółkę gminną tego przedsięwzięcia. I od tego liczonej amortyzacji. Tak naprawdę to jest klucz tego, czym się w tej chwili zajmujemy, bo ta amortyzacja ma bardzo istotny wpływ na wysokość prognozowanej taryfy. I to tyle a propos tej, tego przedsięwzięcia kanalizacyjnego. Mamy z czerwca prognozę taryfy na lat trzydzieści, drodzy Państwo, ale mamy też z ostatniej sesji, mamy też z ostatniej sesji Rady Miejskiej tabelę o prognozie tejże, tejże taryfy. I to jest prognoza, i to jest prognoza, drodzy Państwo, która jest załączona do wniosku o wsparcie finansowe inwestycji kanalizacji w Tanowie. To jest prognoza, a inną rzeczą jest wniosek taryfowy i już kwestie formalne związane i ścieżka, którą przewiduje sama ustawa Dotycząca wprowadzenia taryfy. I tutaj jesteśmy, jak mówię, jak powiedzieliśmy, w tym czterdziestopięciodniowym okresie przygotowania wniosku taryfowego, jego oceny i weryfikacji. Jeśli chcemy zrealizować kanalizację w Tanowie, jeśli chcemy uzyskać bez mała dziesięć milionów dofinansowania, jeśli chcemy sprostać zasady, zasadzie zanieczyszczający płaci, to amortyzacja majątku operatora przedsiębiorstwa musi się znaleźć w taryfie wodnej i kanalizacyjnej. Podobnie w listopadzie ubiegłego roku Rada Miejska Gminy podjęła uchwałę w sprawie likwidacji za- samorządowego zakładu budżetowego o nazwie Zakład Wodociągów i Kanalizacji w Policach w celu zawiązania spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. No, jest do tej uchwały kilkustronicowe uzasadnienie, a między innymi są argumenty, które przemawiają za utworzeniem spółki z ograniczoną odpowiedzialnością dla, dla realizacji zadań własnych y, gminy w tym zakresie. No, y, no, ja tylko przytaczam, że w uzasadnieniu szerokie, szeroka argumentacja jest przywołana do tego, żeby w takiej formule y, tą działalność prowadzić.
Chciałem uprzejmie poinformować, że w tej chwili to jest w sferze moich rozważań, dyskusji i to, co było pisane, że taka podwyżka w takim procencie bardzo wysokim, to na pewno nie będzie miała miejsca. W tej chwili pracuję nad tym, jaka będzie docelowa cena wody i ścieków, biorąc pod uwagę rozwiązania techniczne, które zastosujemy w Tanowie. To są nowe rozwiązania, które dotychczas są w gminie niestosowane metodą podciśnieniową.
Burmistrz weryfikuje celowość ponoszenia pewnych wydatków e, umieszczony we wniosku taryfowym. Wniosek taryfowy jest na podstawie stosownego rozporządzenia przygotowywany przez firmę wodociągową. Burmistrz ocenia, jak mówię, celowość ponoszenia tych wydatków i ustalenie, i to ustalenie ma istotny wpływ na to, jaka ta wysokość w taryfie ostatecznie będzie. O tym decyduje burmistrz, przedstawiając Radzie Miejskiej projekt uchwały o taryfie na wodę i na ścieki. Szanowni Państwo, od samego początku zakładaliśmy dopłaty do wody i do kanalizacji. Zakładaliśmy dopłaty. Realizowaliśmy i realizujemy je w dalszym ciągu. Dzisiaj to jest kilkanaście groszy, ale zakładaliśmy, że w związku z tym, drodzy Państwo, no, logika postępowania jest taka, żeby sięgnąć po te bez mała dziesięć milionów, musimy sprostać zasadzie zanieczyszczający płaci. Mamy świadomość tego, jak, z jakim kosztem, z jakim wzrostem opłat się to wiąże. Od początku zakładaliśmy, że istotną część, większość tego wzrostu, który w planie taryfowym był przedstawiony Radzie Miejskiej, przejmie budżet gminy w formie dopłat do wody i ścieków. I to tyle. I to, to jest ten balans. Najistotniejszy ciężar przejmie budżet w formie dopłaty. Jeszcze raz powtarzam. Zakładamy na dzisiaj, że Skutek i, i taryfowy będzie taki, jak ten, który umieściliśmy we wniosku o dofinansowanie. Powiem tylko, że od dwa tysiące dwunastego roku cena wody się nie zmieniła, nie, nie wzrosła, o tak, bo się zmniejszyła od dwa tysiące dwunastego roku, szósty rok, a cena ścieków od dwa tysiące trzynastego roku jest, nie wzrosła,
Tak. Nie. Tak.
Niższa.
nie wzrosła. Jest niższa niż w dwa tysiące trzynastym roku, bo była siedem szesnaście, dzisiaj mamy siedem zero cztery i, i, i jeszcze do tego dopłaty. Drodzy Państwo, musicie wiedzieć i, i proszę, żebyście Państwo przekazali to naszym mieszkańcom, mamy ujęcie wody w Tanowie. Mamy strefę ochronną wokół tego ujęcia. Bezwzględnie e, mamy obowiązek zrealizowania kanalizacji w Tanowie. E, instytucje nadzorujące gospodarkę wodociągową przymuszają nas do tego, żebyśmy zrobili porządek w Tanowie z kwestiami wodno-kanalizacyjnymi. Od lat borykamy się z tym, z tą kwestią, od lat też opowiadamy, że zrobimy to natychmiast, jak uzyskamy dofinansowanie. Jest taka szansa. Istnieje możliwość sięgnięcia po bez mała dziesięć milionów na tą inwestycję. Nie zrobić tego? Nie sięgnąć po te pieniądze, szanowni państwo? Byłoby to nieracjonalne. Wydaje się to nieracjonalne, więc przygotowaliśmy dokumentację, ta dokumentacja jest gotowa, mamy decyzję o przyznaniu dofinansowania, chcemy sięgnąć po te pieniądze. Chcemy jednocześnie doprowadzić do sytuacji, w której nie dotkną znaczne, istotne ciężary wzrostu taryf naszych mieszkańców. No taki jest nasz cel.
No proszę Państwa, jak Państwo wiedzą, u nas działają podmioty gospodarcze, podmioty prawa handlowego. Mam tu na myśli Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, spółka akcyjna, jak również Transmet. I te spółki bardzo dobrze sobie radzą i chcemy również, aby ten nowy podmiot, który powstanie na bazie zakładu wodociągu i kanalizacji, również tak prosperował. To znaczy będzie osobna spółka, będzie miała swój pro- program inwestycyjny, będzie to realizowała, będzie mogła zaciągać pożyczki i będzie normalnie realizować wszystkie poczynania, które ma zaplanowane na terenie Polic i gminy Police.
Ja nie rozumiem ludzi, którzy mają szambo w Tanowie, bo ja szambo mam. Wie pan, ile ja płacę za metr ścieków z tego szamba?
Hmm?
Wie pan?
Nie wiem.
dziewiętnaście złotych plus osiem procent V A T u. Ponad dwadzieścia złotych płacę za metr. Czyli jak przyjeżdża auto, beczkowóz, to mój rachunek wynosi sto sześćdziesiąt złotych, zabiera osiem metrów szamba. Co, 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 co miesiąc, proszę, proszę mi nie pora-, proszę mi nie poradzać prywatnie, bo człowiek, który odbiera ode mnie ścieki z tego szamba, powiedział: panie, pan na głowę upadł, że pan chce rachunek.
Poradzę panu prywatnie, jak można.
Jak zacząłem budowę, e, jedenaście lat temu domu, to mi powiedziano, że szambo jest tymczasowym rozwiązaniem, że będę miał wkrótce podłączoną kanalizację. Do dzisiaj nie mam, ale w takiej sytuacji są inni mieszkańcy Tanowa. To jest sprawa konieczna dla Tanowa. Pan redaktor sam powiedział, że to jest najszybciej rozwijająca się miejscowość w tej chwili w gminie Police. Wiemy z raportu, że wzrost od dwa tysiące dwunastego, jeśli chodzi o mieszkańców, to jest sto siedemdziesiąt siedem osób. Już w tej chwili zbliżamy się do tysiąca siedmiuset mieszkańców. Mamy ujęcie wody, stację uzdatniania wody w Tanowie. I jeżeli Państwo macie materiał przez Z W I K sporządzony, to można sobie przeczytać, jakie inwestycje oprócz kanalizacji są przewidziane przez Z W I K, żeby to stacja uzdatniania wody mogła funkcjonować. To jest modernizacja sieci wodociągowej w Tanowie, całej i w Witorzy. To jest modernizacja systemu alarmowego w tej stacji uzdatniania wody. To jest zakup pompy napowietrzającej do zbiornika wody w stacji uzdatniania wody w Tanowie. To jest zakup przepływomierzy wody surowej ze stacji uzdatniania wody.
I do tego,
Łatwo, łatwo sobie wyobrazić, co by było, jeżeli z szamb przedostanie się, e, przedostaną się ścieki do ujęcia wody. Zamkniemy ujęcie wody. Musimy to zrobić. Do...
i do tego jest potrzebna Rada Nadzorcza w spółce z
Ale
Nie, ja nie mówię, ja, bo pan, za, pan zadał pytanie, dla, dlaczego
proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że, że spółka to będzie spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, gdzie nie musi być rada nadzorcza. I tu wszyscy mówią, że nasze ugrupowanie, że stworzymy sobie nowe miejsca pracy, nowe stanowiska. Nie, ja nie przewiduję tam rady nadzorczej, proszę Państwa. Ja nie przewiduję tam rady nadzorczej.
Przypomnę, że od lat gmina wspiera się w siedemdziesiąt, siedemdziesięcioma pięcioma procentami koszt przyłączenia posesji do sieci kanalizacyjnej. Podobną sytuację, podobną sytuację, no, podobną sytuację będziemy mieli w Tanowie. Z tym, że w, w Tanowie będziemy mieli jeszcze jeden bardzo istotny argument, który każe nam to, co pan burmistrz powiedział, nakłaniać mieszkańców, użytkowników do włączania. Mianowicie będziemy musieli się rozliczyć z tego efektu. Będziemy musieli się rozliczyć na przestrzeni najbliższych lat po zrealizowaniu tej inwestycji. Będziemy musieli pokazać tym, którzy te pieniądze uruchamiają, jak odbywa się przyłączanie tych posesji. I tutaj Nie mamy wyjścia. Musimy najpierw tworząc mechanizm zachęty, zachęt, a później przymuszania, doprowadzić do tego, żeby mieszkańcy Tanowa, właściciele, użytkownicy posesji włączali się w ten system. Tym bardziej, że jest to system podciśnieniowy, który jest tak skonstruowany, że na każdej posesji musi stanąć studnia z zaworem podciśnieniowym, tak? Zostaje kwestia tylko podłączenia samego budynku do tej studni i to podłączenie ma być też wspierane siedemdziesięcioma pięcioma procentami. Takie jest założenie.